Witamy w wiadomościach, jedynym obiektywnym i totalnie niekontrolowanym przez rząd programie informacyjnym.
Panie Donaldzie, jeśli można, tutaj państwo mnie namawiają, żebym zabrał właśnie głos.
Gdzie pan jest?
Tutaj z tyłu za panem.
Tu.
No właśnie to dosyć spontanicznie wypowiedziałem się tutaj parę razy, ale przyznam panu rację. Od nas zależy, kto będzie rządził Polską. Od tego, kto będzie rządził Polską, zależy nasz los. Zależy nasz los. Pan powiedział, że pan kocha Polskę. Mam pytanie, na czym polega ta miłość do Polski? Jeżeli pana głównym wyznaniem było, że polskość to nienormalność, polskość mnie uwiera, nareszcie mogę z tego polskiego syfu wyjechać do Europy. Na tym polega kochanie Polski? Na tym polega miłość do Polski? Na tym polega patriotyzm? Nazwał się pan kiedyś, że jest pan prawdziwym polskim patriotą. Czy blokowanie funduszy dla Polski jest patriotyzmem? Czy niszczenie polskiego przemysłu jest patriotyzmem? Czy rozbijanie jedności Polaków jest patriotyzmem? Czy dzielenie Polaków na moherów i innych jest patriotyzmem?
Dobrze, dziękuję.
Nie zgadzam się z panem.
Dziękuję bardzo za pańskie wyznanie politycznej wiary. Ja bardzo bym panu życzył, bo ten tekst nie jest specjalnie trudny, jest dostępny w domenie publicznej. Mówi pan o tym moim takim krótkim eseju w miesięczniku Znak, to jeszcze były czasy cenzury Jaruzelskiego, ten tekst był dość mocno zresztą przez cenzurę pocięty. Ja pod tym tekstem podpisuję się dzisiaj obiema rękoma. Pan czyta, pan swoje opinie wyraża na podstawie manipulacji i kłamstwa Jacka Kurskiego, który zaczął swoją kampanię nienawiści wobec mnie, bo miał się czego i ma się czego obawiać, właśnie na fałszywej interpretacji tego tekstu. Nawet pański, jak się domyślam, polityczny idol Kaczyński publicznie ostatnio powiedział, że wszystkie te interpretacje takie bardzo dla mnie nieprzychylne tego tekstu są nieprawdziwe, nie mają podstaw. Akurat ten cytat, o którym pan mówi, ten kluczowy, ten najbardziej znany, jest wzięty wprost z listu Józefa Piłsudskiego. Gdyby pan ten tekst przeczytał do końca, to są dwie strony. Da pan radę.
To wiedziałby pan, że to jest tekst napisany przez młodego wówczas człowieka, który od 19 roku życia zaangażowany był za czasów komunizmu w demokratyczną opozycję, w podziemie Solidarności. Ja całe swoje życie poświęciłem Polsce. Na tym polega miłość do ojczyzny. Nie na gadaniu o patriotyzmie, tylko na życiu, które się ojczyźnie poświęca.
Króciutkie gadanie, krótka gadka. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić, tak w tytule, dwie strony barykady, czyli spotkania z Polakami Tuska i Kaczyńskiego. Nie chcę tutaj dawać komentarzy pod te wszystkie spotkania, chcę zostawić ocenę, że tak powiem, wam. I to nie jest, że tak powiem, moje wygodnictwo, bo moją opinię <laughs> doskonale znacie na temat PiSu, Kaczyńskiego. Chciałbym tutaj przedstawić właśnie kontrast i naprzemiennie takie krótkie wystąpienia Tuska i wystąpienia Kaczyńskiego. Tak <laughs> naprzemiennie. Zauważyłem właśnie ostatnio, że pisowcy się uaktywnili i twierdzą, że to Tusk jeździ ze swoimi klakierami i te spotkania są ustawiane, a Kaczyńskiego to są spontaniczne. <laughs> I tego po prostu komentować nie będę, bo no, nie ma po prostu sensu. Pokażę wam, zresztą wszyscy doskonale wiecie, no i trzeba być naprawdę ślepym albo, nie wiem, no niespełna rozumu, żeby nie widzieć zasadniczej różnicy. Albo się po prostu ktoś, kto lubi sam siebie oszukiwać. Nie przedłużając, <laughs> zapraszam was na ten <laughs> dreszczowiec dzisiejszy, a w sucharze dnia mam dla was niespodziankę. Udało mi się zdobyć nagranie <laughs> ze szkoły Kaczyńskiego, jak tu i co wszystko wyjaśnia. <laughs> Nie wiem, czy wam to sprzedać już przed tym sucharem. Dobra. Pamiętacie, robiłem filmik, co Kaczyński twierdzi, że kobiety do 25 roku dają w szyję i nie zachodzą przez to w ciążę.
Także no, w sucharze dnia wypisz, wymaluj młody Kaczyński. Także suchar dnia, mam nadzieję, że się <laughs> dzisiaj udał. A ja was już kończę, nie przedłużam, tak mówiłem dzisiaj króciutko. Pokazuję wam dwie strony barykady, takie jakie są w rzeczywistości. Ja wam już dziękuję i <laughs> za wszystkie skutki uboczne oglądania dzisiejszego materiału nie odpowiadam. Także miłego oglądania, pozdrawiam was i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.
Panie premierze, całe Podlasie czeka na węgiel. Proszę to bardziej szerzej objaśnić tutaj dla nas wszystkich, czy to będzie, kiedy będzie i za ile będzie.
Otóż, szanowni państwo, my dzisiaj już mamy zakontraktowane więcej węgla, niż zużyte było podczas ostatniej zimy. Ale to jest węgiel zakontraktowany do kwietnia.
Dosyć kłamstwa, ja też. Chcecie prawdy? Mam dzisiaj tutaj liczby i fakty. Zaczniemy od tego, co najbardziej dotkliwe dzisiaj. Drożyzna. Jak zdawałem urząd premiera, inflacja była na poziomie 0, trochę poniżej 0. Dzisiaj to jest 18% i ciągle idzie w górę. Warunki prowadzenia biznesu, też tego małego i średniego. Byliśmy na 32 miejscu na świecie, spadliśmy 8 pozycji. Ranking skuteczności rządzenia, czyli skuteczność państwa. W szkolnictwie, w zdrowiu, w administracji spadliśmy z 47 na 66 miejsce na świecie. Wolność mediów, katastrofa, z 18 miejsca na 66. Prawa człowieka i mniejszości to samo, o 22 pozycje w dół. Rządy prawa to samo, o 15 pozycji w dół. Walka ze zmianami klimatycznymi też o 12 pozycji w dół. Słuchajcie, wszędzie, za co się nie wezmą, prowadzą nas na skraj katastrofy. Demografia. Kiedy zdawałem urząd, tego roku rodziło się 375 tysięcy dzieci. W tym ostatnim roku rządów PiSu o 55 tysięcy dzieci mniej. Może dlatego, że Polską rządzi facet, który myśli, że kobiety dają w szyję zamiast rodzić, że go zacytuję. Nigdy wybór nie był tak prosty jak dzisiaj, bo to nie jest wybór między partiami politycznymi, to jest wybór między dobrem a złem, jeśli chodzi o wasze prawa, pieniądze, dzieci, przyszłość, zdrowie, bezpieczeństwo. W każdej z tych spraw wybór jest prosty jak nigdy. Pan prezes Glapiński albo kłamie, albo nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi. Ja mam w ręku tę teczkę, byłem winny państwu tę informację. Kiedy powiedziałem, że według wielu prawników prezes Adam Glapiński jest prezesem wybranym w sposób niezgodny z prawem i że wtedy, kiedy skończy się ochrona polityczna pana Glapińskiego, dokładnie wtedy, kiedy PiS straci władzę, prezes Glapiński nie będzie kontynuował swojej misji niszczenia polskiej gospodarki, polskich rodzinnych budżetów.
I no, podniosła się wrzawa, że to jest takie za mocne, za brutalne, jak można, przecież prezes Glapiński został wybrany, złożył przysięgę. Ja mam w ręku ekspertyzę pana doktora habilitowanego Bogusława Uliasza z konkluzją, którą podziela też na przykład profesor Stanisław Hoc, profesor doktor habilitowany, specjalista od prawa. Też mamy jego ekspertyzę. Obie będą dostępne dla wszystkich państwa dzisiaj. I ta konkluzja jest jednoznaczna. Uchwała Sejmu powołująca Adama Glapińskiego na urząd prezesa Narodowego Banku Polskiego w takiej sytuacji powinna być uznana za obarczona nieusuwalną wadą prawną. Mówiąc krótko, pan Adam Glapiński nawet nie miał prawa kandydować według wielu prawnych ekspertyz. Ale ja nie jestem od tego, żeby się przerzucać prawnymi ekspertyzami. Ja bardzo chciałbym państwa zapewnić, że nie będziemy się wahać ani chwili, bo tu nie chodzi o karierę personalną pana Glapińskiego, ani o jakieś emocje, tylko tak naprawdę każdy dzień Glapińskiego jako szefa NBP oznacza kolejny dzień zgryzoty, niepewności, lęku w każdej polskiej rodzinie, w każdej polskiej firmie. I dlatego mam nadzieję, że będziemy w stanie te męki z Adamem Glapińskim skrócić i to natychmiast po wyborach.
Władza powinna być ciepła, ciepła dla ludzi. Otóż czy ciepła jest ta władza, która daje, czy ta, która nie daje? Czy ciepli rodzice to są ci, którzy się zajmują swoimi dziećmi, czy ci, którzy mówią, niech sobie dzieci same dają radę? My oczywiście nie traktujemy obywateli jako dzieci. To byłoby z naszej strony coś całkowicie niestosownego, można powiedzieć bezczelnego. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy obywatelami. No ale uzyskaliśmy dwukrotnie legitymację do tego, żeby rządzić w kraju i sądzę, że jeżeli trzymać się tego określenia, tego przeciwstawienia ciepło-zimno, to cieplejszej władzy dotąd w Polsce nie było. I ta władza jest ciepła nie tylko dlatego, że chce być ciepła, bo można chcieć, ale nie móc. Gdyby nasza sytuacja finansowa była taka, jaka by była, gdybyśmy kontynuowali w tej sferze właśnie politykę naszych poprzedników, gdybyśmy pozwalali na rozkradanie kraju, na rozkradanie VAT-u, akcyzy na paliwo i wielu innych rzeczy, to oczywiście pieniędzy na tą politykę, którą prowadzimy i w sferze czysto społecznej, socjalnej, i w sferze inwestycyjnej, i w sferze właśnie tego wyrównywania szans cywilizacyjnych, sytuacji cywilizacyjnej, byśmy nie mogli prowadzić. Byśmy mogli mówić to, co oni mówili, że pieniędzy nie ma i nie będzie, chociaż bardzo byśmy chcieli pomóc, to jednak ich nie wykopiemy nawet w Zakopanem. Tutaj cytuję klasyka. Otóż myśmy nie kopali, myśmy po prostu ukrócili to, co robił poprzedni rząd.
Stoję przed wami jako dziadek, mam dwie wnuczki, mam córkę. Chcę wam powiedzieć, i pamiętacie, ja w tej sprawie, Ewa będzie dobrze pamiętała, miałem obsesję, jeśli chodzi o to, jak ścigać pedofilię i inne zbrodnie i przestępstwa wobec dzieci. Chcę wam też powiedzieć, bo jak często się mówi o programie, no my wiemy, że programem jest dzisiaj przede wszystkim skuteczna walka z drożyzną i naprawa państwa. Ale naszym programem będzie też zerwanie z tą hipokryzją, z tym zakłamaniem, na przykład z tą komisją, która bada sprawę pedofilii. Chcę wam powiedzieć, że jak tylko przejmiemy władzę, jak tylko wygramy wybory, to my nie będziemy długo zastanawiać się nad jakimiś debatami, negocjacjami. Nie będzie tak, że czy to jest polityk, marszałek Sejmu, biskup, minister, wysoki urzędnik. Nie będzie tak, że w sprawach krzywdy dzieci, pedofilii, przemocy wobec dzieci, że będą jakieś święte, nietykalne krowy. Oni już nie będą świętymi, nietykalnymi krowami. Święte i nietykalne są tylko dzieci w Polsce. I dlatego jedną z pierwszych decyzji będzie powołanie zespołu prokuratorów w sprawie pedofilii, a nie komisji parlamentarnej, która udaje, że kogoś ściga.
I oni śmią nas oskarżać o tego rodzaju dziedziny. Ja nie twierdzę, że my jesteśmy partią aniołów. Też się różne rzeczy mogą zdarzyć. Tylko my z góry zakładamy, że będziemy na to ostro reagować i ostro na to reagujemy. No choćby ostatnio pewien młody poseł, no, że tak powiem, nie dał rady. <laughs> To już można powiedzieć wisi. Znaczy został zawieszony w prawach członka partii, chociaż do domu zdaje się było już niewiele. <laughs> No ale cóż, w polityce trzeba przede wszystkim nie pić, ale znaczy przynajmniej ja mówię o piciu nadmiernym, nie upijać się, no a po drugie trzeba mieć też trochę szczęścia.
Są tacy, którzy twierdzą, że pisowska władza co prawda kradnie, ale się dzieli. Jak kradnie, to już wszyscy wiemy. Zobaczmy, jak dzieli się z ludźmi. Tu mam w ręku 2000 zł. Tyle podwyżki ma dostać pan prezydent. 2000 zł. Niewiele mniej pan premier, ministrowie, pani marszałek. To w czasie, kiedy drożyzna zżera ludziom oszczędności, kiedy wielu Polaków nie wie, czy przeżyje od pierwszego do pierwszego. Są też podwyżki dla nauczycieli. Nauczyciel mianowany na pensji zasadniczej dostanie w tym samym czasie 152 zł. Oni, ta władza mówi, że im się to należy niejako z automatu. Z automatu do tej władzy należy się wyrok wyborców. Z automatu do tej władzy należą się sprawiedliwe procesy przed niezależnymi sądami. Za to, że okradają każdego dnia polskie rodziny. Z pieniędzy, z węgla, z cukru, z ciepłej wody, z nadziei, marzeń o własnym mieszkaniu, z poczucia bezpieczeństwa. I ten wyrok zapadnie szybciej niż myślicie.
Ale jeżeli mówimy już o długach, to tak, oni mają rzeczywiście ten dług za te setki miliardów złotych, które Polska straciła z powodu tego, że oni tolerowali gigantyczne złodziejstwo. Ja nie mam żadnych dowodów na to, że osobiście na tym, mówię o politykach, korzystali. No ale mam też i doświadczenie życiowe. I ci z Państwa, którzy są ludźmi bardziej doświadczonymi, no sądzę, że mogą sobie coś na ten temat pomyśleć. Ja też sobie myślę, ale powiedzieć nie mogę. Chętnie bym się po różnych miejscach w świecie rozejrzał. Ale jest faktem, że myśmy zdołali ograniczyć lukę VAT-owską z dwudziestu kilku procent do 4%, że w innych dziedzinach też uzyskaliśmy ogromny postęp i dzięki temu możemy dzisiaj wydawać nawet 80 miliardów rocznie na politykę socjalną. Dzięki temu możemy Finansować w każdym powiecie różnego rodzaju, w każdej gminie różnego rodzaju inwestycje. Dzięki temu możemy prowadzić politykę społeczną, która wspiera ludzi. Oczywiście lepiej by ich wesprzeć jeszcze bardziej. Dzięki temu możemy także prowadzić do tego, żeby w Polsce płaca minimalna była podnoszona, żeby tworzyć także administracyjny mechanizm zmuszający do podwyższania płac. Przypomnijmy sobie tych dobrodziei. Ile za godzinę potrafiono ludziom płacić jeszcze te 8 czy 9 lat temu? Kilka złotych. 3, 4, nawet ja słyszałem o miejscu, gdzie 2 złote, ale to może jakiś wyjątek. Ale 4-5 złotych to ja bezpośrednio właśnie w tym okręgu senackim słyszałem od ludzi, których znałem. Tak było. Tak było, proszę Państwa. To jest ta ciepła władza tego pana. Nie wiem, kto mu pisze te wystąpienia. Czasem się zastanawiam, czy przypadkiem nie gdzieś za granicą. Teraz ten szef jest... Też nie mam dowodu, no. Ale dzisiaj są takie czasy, taka technika, że nawet z Pekinu, bo tam w tej chwili szef jego przebywa, można szybko przesłać.
Ja wam pozwolisz, Janku, bo chyba masz to, ja wam puszczę to, co wczoraj człowiek, który odpowiada za bezpieczeństwo finansowe Polski, Polek i Polaków. Ktoś, kto powinien być drogowskazem. Ktoś, komu powinniśmy chcieć i potrafić ufać w tej trudnej sytuacji. Tak wyglądała jego wczorajsza konferencja prasowa, to będzie tam 20 parę sekund.
Inflacja zejdzie w przyszłym roku do poziomu gdzieś tam 6, 9 powiedzmy, 9, a wzrost będzie 2, ponad 2. Może 1,5, no. Tam jest 1,5, jest 9. Zależy, czy tarcza będzie, czy nie będzie tarczy. Jak nie będzie tarczy, no to będzie 12, prawda, tam w przyszłym roku. Jak będzie tarcza, będzie 9, a na koniec roku 6. Dla 24 roku to nie ma znaczenia większego. Jesteśmy w celu. Także kredytobiorcy no, mogą już tutaj się spokojnie przymierzyć. Dostali od rządu wspaniały prezent, jakim są te wakacje kredytowe.
Przerwali się temu bardzo zdolnemu stand-uperowi oklaskami i tam umknął być może też taki moment, w którym mówi: jesteśmy w celu, czyli Człowiek, który powinien dać nam gwarancję, jeśli nie bezpieczeństwa, to gwarancję, że naszymi pieniędzmi, pieniędzmi i finansami całego państwa zajmuje się ktoś, kto ogarnia podstawowe kwestie. Ten człowiek pozwala sobie na prognozy dotyczące inflacji i wzrostu, no w sposób, który można by właśnie skwitować jako, że jest to niezły dowcip, tylko naprawdę nikomu do śmiechu nie jest.
Jedno pytanie dotyczy mnie, to ja nie będę go czytał, potem panu prezesowi powiem, czego dotyczyło. Dalej. Nie, dobre pytanie, ale nie chcę. Podczas kampanii wyborczej pan prezydent Andrzej Duda zapewniał stworzenie funduszu 3 miliardów złotych, z którego będą mogły być finansowane choroby, leczenie chorób oczywiście rzadko spotykanych i kosztowne procedury medyczne. Często na nie zbierane są środki w zbiórkach publicznych. Czy ten pomysł umarł?
Proszę Państwa, ja tutaj się Państwu pochwalę, chociaż to jest taka bardzo częściowa pochwała, taka chociaż mało skromna, ale polityk nie może być zawsze skromny. To znaczy, to był mój pomysł. Ja bym bardzo chciał go zrealizować, no ale tutaj były ogromne opory. No i ja tam trochę wpływów mam, oczywiście, no nie tak jak na przykład pan premier Sasin, <laughs> ale trochę tam mam, no ale nie dałem rady, to uczciwie mówię, ale to nie umarło, przynajmniej w mojej głowie, a też i powiem, że w sercu, też nie umarło, bo no, chciałbym być, nie wiem, Muskiem i móc to wszystko sam zapłacić, no ale nie jestem. No. Czy tam jakimś innym Gatesem. W każdym razie, czy Buffettem, ale po prostu to powinno powstać. W moim przekonaniu to powinno powstać i to było tak, że po pierwsze obliczyli lekarze, że to jest suma większa niż 3 miliardy, nawet dużo większa, że to się nie da, że to będzie uprzywilejowanie, że w wielu wypadkach to jest 1% szans albo nawet mniej niż 1% szans. No, ja znów się pochwalę. Kiedy myśmy mogli, to nasza partia potrafiła ludziom młodym na przykład no, załatwić duże sumy na takie leczenie. Nie okazało się to skuteczne. Tam młoda, bardzo młoda kobieta, 26-letnia, właściwie dziewczyna jeszcze zmarła, ale no zrobiono wszystko, co było można, żeby ją uratować tam w Niemczech. Przeprowadzono takie operacje i były takie przykłady jeszcze inne, już może na trochę na mniejszą skalę, ale też no, i niekiedy skuteczne. Natomiast no, w skali tej generalnej tego nie możemy zrobić, ale ja chcę jasno powiedzieć, że będę bardzo twardo walczył o to, żeby ten projekt wrócił i żeby no, po wyborach to coś takiego powstało, bo rzeczywiście te zbiórki, szczególnie kiedy ta suma jest taka ogromna, typu tam kilkanaście milionów złotych, a to jest niestety często aż tyle, no są takim zdarzeniem bolesnym, bolesnym dla każdego człowieka, który ma w sobie trochę empatii, takiego poczucia solidarności z tymi, którzy są w nieszczęściu. To często zresztą są dzieci, to proszę sobie wyobrazić nieszczęście rodziców. No, krótko mówiąc, coś takiego powinno istnieć.
Nie na wszystkie pytania już zdążymy odpowiedzieć. Pan prezes musi zaraz udać się do Ełku, jeszcze ma parę rozmów z mediami tutaj. Chcielibyśmy, żeby chociaż kanapkę zjadł przed wyjazdem, a czas się kurczy, więc już
Dla Państwa to ja dam sobie radę.
nie będziemy męczyć pana prezesa.
Chcę jeszcze raz przypomnieć, że jedynym powodem, dla którego te nasze, bo to są nasze polskie pieniądze, europejskie, ale nasze polskie, dlaczego nie trafiają do Polski, to jest ten wewnętrzny klincz w PiSie. My płacimy dzisiaj, ja powiedziałem o tym, biorąc pod uwagę tylko KPO i część środków z Funduszu Odbudowy, że gdyby połowę z nich przeznaczyć na wydatki na poziomie powiatów, każdy polski powiat średnio, no w zależności od wielkości, ale średnio każdy polski powiat dostałby pół miliarda, 500 milionów złotych. A fundusze europejskie, fundusze spójności to są większe pieniądze. Nikt inny poza PiS-em tych pieniędzy nie blokuje. To PiS postanowił zaatakować polską praworządność. To PiS zobowiązał się wobec całej Unii Europejskiej, że zaprzestanie tego ataku i przywróci w Polsce praworządność. To PiS zgodził się, że to jest warunkiem wypłacania pieniędzy. Konkretnie pan Mateusz Morawiecki za każdym razem w Brukseli, w Strasburgu, to on jest autorem tej sytuacji formalnie, że pieniądze europejskie są uwarunkowane stanem praworządności. To była jego decyzja.
Musi tata włożyć pitoka do pipki, wtedy powstaje zapłodnienie. A jak mama będzie ciągle chodziła pijana, a tata będzie trzeźwy, to wtedy będą mieli dziecko, ale jak wyjmą lekarze to dziecko z brzucha, to ono będzie nieżywe. A jak na przykład mama będzie ciągle trzeźwa chodziła, nie będzie piła wódki, a tata będzie pił, to będą mieli dziecko i to jak wyjmą lekarze z brzucha, to to dziecko będzie zdrowe.